Udało nam się dzisiaj zgromadzić w Biurze Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie osoby, które reprezentują e, zarządzanie lasami podkarpackimi prawie przez pół wieku, prawie pięćdziesiąt lat. Celem spotkania była wymiana doświadczeń. Każdy z dyrektorów mógł zaprezentować swoje działania, z jakimi wyzwaniami się mierzył, co mu się udało, co mu się nie, nie udało. Ale one te, jakby dzieląc się z tymi wyzwaniami, można zauważyć niezwykle różne problemy, które dotyczyły poszczególnych dziesięcioleci. Warte podkreślenia jest to, że leśnictwo na Podkarpaciu, a szczególnie w tych terenach, gdzie widoczne były skutki akcji przesiedleńczej Wisła, ono znacznie się różni od leśnictwa w tym samym okresie czasu, od leśnictwa w innych rejonach Polski. Tutaj tą administrację, to wszystko trzeba było budować od początku. Leśnicy byli pierwszymi osadnikami na tych terenach i to oni kształtowali jakby rozwój miejscowości, cywilizacji, jak on postępował. I do dzisiaj można powiedzieć, że taka, takie przekonanie pozostaje, że bez leśników ten teren, jeżeli chodzi o przyrodniczą, ale również i społeczną, samorządową wartość, zupełnie by inaczej wyglądał.
Jestem dzisiaj na spotkaniu byłych dyrektorów Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie. Za zaproszenie serdecznie dziękuję. Jestem drugim dyrektorem Regionalnej Dyrekcji ówczesnego Okręgowego Zarządu Lasów Państwowych, który pełnił swoje obowiązki w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. To był czas dla lasów bardzo trudny. Formuła prawna ówczesnego Okręgowego Zarządu Lasów Państwowych była również inna aniżeli dzisiaj, dlatego że to było przedsiębiorstwo, które nie tylko grupowało nadleśnictwo, ale również inne jednostki transportowe, budowlane, zespoły składnic <coughs> i gdzie w tym przedsiębiorstwie zatrudnionych było ponad dwanaście tysięcy ludzi, bo przecież mieliśmy kadrę robotniczą, która, która wykonywała prace leśne. To, co utkwiło mi najbardziej w pamięci, to fakt, iż to był okres, w którym lasy państwowe borykały się z olbrzymimi problemami finansowymi. To nie wynikało tylko z tego, że pozyskanie drewna było mniejsze, ale przede wszystkim z tego, że ceny drewna były wówczas cenami regulowanymi i nie mieliśmy żadnej możliwości jako kierownictwo firmy, nie mieliśmy wpływu na, na kształtowanie się cen, a koszty systematycznie rosły. Stąd też Walka o możliwości uzyskania środków finansowych na wypłatę dla pracowników, stałe siedzenie w kieszeni banków, no było po prostu nie do zniesienia, ale dało się przetrwać. Dzięki temu zresztą dzisiaj sytuacja jest taka, że Lasy Państwowe nie narzekają na brak środków finansowych.
No było to prawie sześć lat. Było to duże wyzwanie, ponieważ moje największe doświadczenie to była długoletnia praca w Roztoczańskim Parku Narodowym. I kiedy tutaj przychodziłem, była to jakby zmiana całkowita formuły. Ale przy tych nowych wyzwaniach, przy tej różnorodności, jaką tu zobaczyłem, przy ludziach pełnych zaangażowania, ta praca okazała się nie tylko wspaniałą przygodą, mogę powiedzieć, że doświadczeniem życia i przyniosła ogromnie dużo satysfakcji. Natomiast z takich rzeczy, które należałoby w sposób jakby szczególnie wyróżnić, to była praca nad regionalnymi programami polityki leśnej państwa dla każdego regionu, gdzie wspólnie z samorządami, z administracją państwową, we współprzewodnictwie z wojewodą i marszałkiem udało się zdefiniować taki program polityki i wprowadzić go do planów wojewódzkich, zagospodarowania przestrzennego, strategii rozwoju województwa podkarpackiego, co na pewno dawało jakby taką stabilność w funkcjonowaniu i pozycję lasom państwowym w układzie wszelkich działalności gospodarczych Podkarpacia. A drugim takim elementem, który warto przypomnieć, to było to pierwsze doświadczenie, kiedy w dwa tysiące czwartym roku musieliśmy ostatecznie zdefiniować, które obszary pokażemy Komisji Europejskiej w związku z naszym wejściem do Unii jako te obszary szczególnie cenne, wówczas określane jako specjalne obszary ochrony ptaków. Te dwa elementy tak jakoś bardzo mi utkwiły w pamięci, bo one dawały leśnikom poczucie dobrze wypełnionego obowiązku, ale jednocześnie mm, poczucie, że y, znajdują uznanie i szacunek w oczach społeczeństwa Podkarpacia.
Byłam dyrektorem dwa razy. Pierwszym razem problem był najpoważniejszy, finansowy.
Nadleśnictwa nie posiadały środków na terenie regionalnej w Krośnie. Przed zmianami z lat dziewięćdziesiątych działały trzy główne państwowe przedsiębiorstwa drzewne: M P D, Ustianowa oraz yy, Rzepedź. Po upadku tych zakładów na terenie Krosna nie było nabywców. Dopiero zaczynał tworzyć się rynek przetwórstwa drzewnego. To był najpoważniejszy problem. Za drugim razem no, mieliśmy problem już trwający do dzisiaj z N G O sami i tutaj prowadzenie rozmów, organizowanie wspólnych konferencji. To były najtrudniejsze sprawy. Dlaczego były najtrudniejsze? Pomimo, pomimo naszych racjonalnych rozmów, pomimo wyjazdów w teren, dyskusji o kierunku działań, po spotkaniach N G O sy wracały do swoich pierwotnych żądań.